Cześć Robert.
Cześć.
Robert, powiedz mi, co można stracić na własne życzenie? Co można stracić przez alkohol?
Rodzinę, dom. I na ulicy człowiek jest, wyląduje, żonę przez pijaństwo.
Jak to było w twoim przypadku?
No, miałem piękny dom, duże gospodarstwo. Zacząłem pić. Nie pracowałem. I tak i sam odeszłem do rodziców, nie?
W jakiej części Polski to było?
To było Małopolska, Brzeźnica, Kowadow.
Aha. To piękne, piękne rejony.
Tak, to
Mówisz duży dom,
górzysty, już takie pagórki.
pogórkowaty teren. Mówisz duży dom, jak duży to był dom?
No duży, duży, tam było 6 pokoi, kuchnia, strych też, bo tam zboże trzymali, nie?
Strych? Piwnica? Aha.
Suteryny i teściu szklarz okna robił, drzwi i później jak to wszystko się skończyło.
Aha. Jakieś zabudowania gospodarskie jeszcze?
Tak, krowy, konie, 2 konie i co tam.
Zwierzęta, inwentarz? Kurki?
No to normalne, kaczki i tam 20 hektarów, 20 hektarów.
To wiadomo na wsi. A areał jaki? Areał jaki? To obszarnikiem byłeś.
No, a czy ja w Krakowie pracowałem na budowie, przyjeżdżałem z pracy zmęczony, bo to człowiek się na budowie napracował. I teściowa do mnie fikała, do pola, Robert. <laughs>
Aha. Czyli to nie było twoje, to tam mieszkałeś tylko, tak?
Nie, to teściów.
Hmm. Jak to się mówi, wżeniłeś się.
Tak, zgadza się, no.
Długo tam mieszkałeś?
No, 10 lat, 10 lat.
No. Jak wspominasz ten okres?
Fajnie, fajnie.
Realizowałeś się jako...
Ale to fałszywe ludzie, to te teście, te szwagry, jeden na drugiego. O, Marian, to był w porządku gościu. Kolejarz, ale nie żyje, umarł, nie?
A?
A tamte tak podjudzali rodzinę.
Tak sobie myślę w tej chwili, wiesz co, takie rodziny wielopokoleniowe to z jednej strony jest fajnie,
A to duża rodzina, to ma ich 7 było, 7.
to z jednej strony jest fajnie, bo jest do kogo się odezwać i też można liczyć na czyjąś pomoc, ale z drugiej strony są plotki,
Ale no, tak jeden na drugiego gadał, tego.
jątrzenie.
I wreszcie się do rodziny, nie? Matula lekarka, ojciec wojskowy.
I dużo mi pomogli.
Jeszcze zostajmy chwilkę przy tym okresie tych 10 lat, kiedy tam mieszkałeś. Czy ty byłeś wtedy szczęśliwy, czy realizowałeś się mieszkając na wsi, pracując w mieście?
Znaczy nie, kochałem żonę, nie? Byłem, ale długo już nie mogłem wytrzymać po prostu już
Tych napięć?
no tych napięć i z tym szwagrem musiałem się bić, ze schodów spadliśmy, jak się szarpaliśmy.
Aha.
No, ja powiedziałem, dosyć. Nawet nic nie wziąłem, wsiadłem w pociąg, pojechałem do Kostrzynia nad Odrą.
Mówiłeś o tym, że teściowa cię goniła do roboty. Jak uważasz, czy to robiła fair wtedy, czy nie?
Znaczy, widzę, wchodzę do chałupy, widzę, że żona podenerwowana jest, nie? I ona mi obiad mówi, Robert, szybko ten obiad jedz, bo do pola trzeba jechać. I teściowa wpadła z gębą, że to nie miasto, to wieś, że trzeba <laughs> robić, nie? No ja poszłem, łzy aż w oczach miałem, taki zły byłem, ale poszłem.
Mhm. Mhm.
Poszłem do pola, zrobiłem te swoje. Albo szwagier kiedyś do mnie skoczył. Poszliśmy, bo tam króliki też mieli, nie? I siano kosić. Siano, a czy nie siano, trawę.
Mhm. Czyli siano.
Trawę. No, ale to zielona trawa, nie?
Aha.
I żona ten wózek ciągnie, ja tę kosę i tak mi nie wychodziło. A szwagier piany przyszedł, mówi do mnie, szturmoku, jak kosisz, nie? A ja tą kosę rzuciłem, koś sobie sam. A żona mówi, weź chociaż ten wózek. Ja mówię, a pierdzielę. To wszystko. I poszłem do baru, a czy do pokoju, barek otworzyłem, pieniądze wyciągłem i do baru poszłem, się wódki napić.
Aha. Czy mieliście tam intymność? Czy takie mieszkanie na kupie stwarza takie możliwości?
Nie, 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 mieliśmy swoje, w ogóle to jest całe piętro, nie? Całe, bo to duży dom, nie? Duży pokój, nie, tam.
Czy żałujesz, że to już jest za tobą? Czy żałujesz, że stamtąd odszedłeś?
Nie, kiedyś żałowałem, ale teraz już człowiekowi to przychodzi, zapomina po prostu, zapomina.
Wiesz co, ja jestem wyjątkowo dumną osobą i nie potrafiłbym takiej presji.
Ale troje dzieci mam. Dwóch synów i córkę. Córka studiuje w Krakowie, syn po techniku, a drugi elektryk.
Ale wtedy, kiedy odchodziłeś z domu, to dzieciaki były jeszcze małe.
Małe, Marcin do komunii szedł. Marcin, no już miał 10 lat, nie, o 9.
Jak to wpłynęło na wasze relacje, twoje, ojca i dzieci?
Dobrze, ja tam w ogóle nie znęcałem się nic. Pracowałem w Krakowie i dobrze było. I rodzina pomagała, matula zawsze pieniądze przysyłała, nie?
Co się działo potem w twoim życiu, kiedy stamtąd odszedłeś?
Odeszłem nic, już zacząłem pić, już Już alkoholik jestem.
Ile lat to już trwa?
O, ja wiem, z 12 lat, że zacząłem pić, już tak ostro pić.
To kawał życia.
Kawał życia, no już mam prawie 60 lat.
Mówiłeś, że wtedy z tego gospodarstwa wyprowadziłeś się do Kostrzynia. A jak ostatecznie znalazłeś się w Warszawie? Jak długo jesteś tutaj?
A mama pochodzi z Wołomina. Dziadek przed wojną dom wybudował, szewcem był. Buty robił dla wojska. Zakład miał ten prywatny. Tam chyba troje ludzi zatrudniał. I matula z Wołomina pochodzi, a ojciec z Gniezna.
I to w ten sposób mogłeś tutaj jakoś trafić.
Tak, tak.
A
Tutaj mam rodzinę jeszcze, siostrę, bliźniaczkę w Wołominie.
czy miałeś od nich pomoc, od rodziny?
Tak, to i dużo mnie. Kiedyś koło szpitala mnie spotkali. Patrzę, ktoś wyskakuje z samochodu. Patrzę, siostra. Mój Robert, cała rodzina cię szuka. A ty w ogóle znaku życia nie dajesz. Ja po prostu cisza, nie? Mój chodź na gryla pojedziemy. Ja mówię, nie, w takim stanie nie pojadę, zarośnięty, muszę się do porządku doprowadzić, dopiero pojadę. I nie pojechała, ale siostra mówi, Magda, nie? Czy obiecujesz? A ja mówię, obiecuję, przyjadę. Nie pojechałem do tej pory.
Czyli złożyłeś taką fałszywą obietnicę.
Tak, tak.
Aha. Nie jest ci przykro z tego powodu, że tak zrobiłeś?
Jest, jest. No, a w tym roku Matula umarła i to wszystko się runęło już.
Byłeś na pogrzebie?
Byłem. Z bratem, znaczy z Wołomina jechaliśmy samochodem, nie? Z bratem Oskarem.
Jak to się stało, że się uzależniłeś od alkoholu? Co spowodowało, że pijesz?
Prawdę mówiąc, to tak w wojsku się nauczyłem. W OPie służyłem, Wojska Ochrony Pogranicza. I taka babcia sprzedawała bimber, ale dobry tam i te trepy chodzili tam, po tym, z kankami chodziliśmy. Ona nam nalewała. A jak na GPK-u służbę mieliśmy, przejście graniczne, przejście, dokumenty sprawdzałeś, tam tiry z tymi darami.
Czy to giepek? Aha. Aha.
Kiedyś tak w sklepach nie było, tak tych czekolad, kawy. To od groma przywiozłem do domu całą torbę, tylko bałem się, aby WSW gdzieś mnie nie złapało, ale jakoś szczęśliwie dojechałem. Matula mówi, rany boskie, nie bierz Robert, bo cię jeszcze zamkną. A ojciec wojskowy, major, nie? Mówi, nic mu nie zrobią w opisie, <laughs> nie? No, wysypałem to wszystko.
Czyli ty byłeś pogranicznikiem, tak? A kontrolowałeś dokumenty?
Tak, tak. Tak, wszystko, wszystko. No to z celnikami chodziliśmy, nie?
Aha. A zdarzyło się, że kontrolowałeś dokumenty, będąc pod bimberkiem?
Nie, nie, nie.
I jak tiry przychodził tam, różności, tego w sklepach nie było kiedyś, za komuny to była głęboka komuna jeszcze. To kolejki były, a ja tam wszystko, czekolady miałem, wszyściutko na GPK.
Czyli zacząłeś pić w wojsku.
Tak, no.
I jak powiedziałeś, piły również trepy. Może wyjaśnimy, co to są trepy, bo nie każdy musi wiedzieć, co to są zawodowi.
Tak, tak. I żołnierz zawodowy, kapitan.
Czyli ci, którzy powinni pilnować porządku.
Tak.
Oni też pili. A zdarzyło się z trepami pić?
Też pili. Nie, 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 oni sami. Kiedyś Sylwester było, to dowódca strażnicy to w kałuży <laughs> leżał. To sierżant.
Na podwórzu jest kałuża. Znasz ten wierszyk?
Nie, nie, tego to.
Nie znasz? To ci powiem.
I
Na podwórzu jest kałuża. W tej kałuży coś się nurza. Hipopotam zapytacie. <laughs> Nie, to tata po wypłacie.
no dobre.
Także widziałeś trepa w kałuży.
Tak, i sierżant przyszedł, nie, kazał go do kantorka, tam do jego gabinetu zaprowadzić. Podnieśliśmy, ale lubiał sobie wypić ten kapitan.
Czy wtedy, kiedy piłeś w wojsku, czy miałeś świadomość, że robisz to na nielegalu?
Znaczy nie, służby nie miałem. No już w porządku, tam się wypiło z kolegami.
Wydawało się, że wszystko jest w porządku, nie? Tym bardziej, że trepy piły.
No, trepy też.
Czy z tego wojska już wyszedłeś uzależniony od alkoholu?
Ja nie, jeszcze nie, jeszcze wtedy pracowałem, żona, dzieci, nie. No jakoś się trzymałem, to matula mi pomagała, ojciec, nie. No jakoś dobrze było, nie. Później jak zaczęło mi to wszystko się runęło i
Powiedziałeś o tym w taki dość beztroski sposób, no przynajmniej ja tak to oceniłem, że no po prostu pijesz, że jesteś alkoholikiem i pijesz.
no piję, no alkoholikiem jestem, nie? Teraz uzależniony.
Czy ty oczekujesz jakiejś pomocy w tej swojej chorobie?
A
Nie mówię w życiu, tylko w chorobie.
i ja coś, panie Jacku, panu powiem, nie? Kiedyś do domu przyjechałem, śpiłem w swoim pokoju i policja przyszła, znaczy milicja wtedy. I do Słubic mnie wieźli, a tam sami sportowcy, piłkarze, zapaśnicy, ja też zapasy trenowałem, nie? Dobre były. I sędzina, taka fajna sędzina się pyta mnie, panie Robercie, chce pan się leczyć? A ja mówię, wysoki sądzie, dla świętego spokoju pójdę na to leczenie. A ta sędzina ciągle uśmiechnięta, się śmiała, nie? Ja mówię, dla świętego Matula mi żyć nie da, nie? Matula już mnie wszystko przygotowała. I dresy mi kupiła do tego szpitala, i wszystko. W samochód mnie wsadziła, mnie odwiozła do Międzyrzecza. I ja tam chyba 7 dni wytrzymałem. Tam życiorysy, tam musiałeś tłumaczyć im, tam tego. Ja mówię, nie, dziękuję. Wstałem, taki jeszcze jeden.
Wsiadłem na Gorzów, pojechałem na Gorzów. Matula z sąsiadką siedzi zadowolona, że Robert się leczy.
A ty pukasz do drzwi.
A ja pukam, Matula drzwi otwiera, takie gały.
Chociaż trzeźwy byłeś?
Trzeźwy, nie, trzeźwy. Przyjechałem, ja, mamo, musi to odwołać, bo przez sąd miałem. I to by jakoś odwołała.
Jakie były konsekwencje tego, że nie ukończyłeś tej terapii?
Nic, nic. Matula załatwiła to, nie? Nic. No tak nie siedziałem w więzieniu.
Czy ty masz świadomość tego, że jesteś chory?
O, przez policję siedziałem 18 dni, bo zamienili nam dokumenty. Mój dokument dali Bogdanowi, a Bogdana mój.
Aha.
Tak odruchowo, bo tak co chwilę sprawdzają i człowiek schował. Mnie sprawdzają. Aha, straż miejska. Mówi, panie Bogdanie, jedziemy na Kolską. A ja mówię, nie jestem Bogdanem, tylko Robertem. Oni takie gały. Na policję zadzwonili, policja przyjechała. Na dołek mnie zamknęli. Naprzód mnie ukarali. Tam sprawdzili, że czysty, biały. A później do prokuratora dzwonią, nie? A prokurator się pyta, czy biały jestem. Oni powiedzieli, że biały jestem, nie?
Czyli nieposzukiwany, biały nieposzukiwany.
Nie, nie.
Mhm.
I samo ukaranie. To 700, no nie swoim dokumentem, nie?
Za to, że posługiwałeś się...
I 700 zł dali do płacenia. Ja myślałem, że to anulują, nie? Później ten system wchodzą, faktycznie, byliśmy sprawdzani. I ten policjant do drugiego policjanta. Musieli zamienić dokumenty. No i nic, 18 dni odsiedziałem.
Mhm. Jak to się mówi, rok to nie wyrok.
No to 18, no, bo przynajmniej wątroba odpoczęła.
<laughs> Przynajmniej wątroba odpoczęła. Wracam do mojego pytania, czy ty jesteś świadom tego, że jesteś chory?
Jestem.
Czy chciałbyś się leczyć?
Znaczy nie, nie, to nie dla mnie już.
Chcesz tkwić w swojej chorobie.
Tak, tak.
Zaakceptowałeś to. Masz świadomość strat?
A nie, ja mam takie napady. Kiedyś półtora roku nie piłem, teraz pół roku nie piłem. Ale jak zaskoczę, to już jadę po bandzie.
Masz świadomość strat?
Mam.
A w tej chwili, dziś, wczoraj, jutro, jedziesz już po bandzie, czy jeszcze nie?
Nie, będę musiał odpocząć, bo już organizm już zatruty jest.
Odpoczynku ci życzę.
No, dziękuję.
Odpoczynku ci życzę. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.